Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami jak zwykle z samochodu, ponieważ większość mojego życia wrocławskiego spędzam w samochodzie, ale tym miłym wstępem rozpoczynamy vloga, który miał się rozpocząć zupełnie inaczej, miał wyglądać zupełnie inaczej, ale jak to bywa w moim szalonym życiu, nic nie jest takie, jakbym sobie to wymarzyła, więc mamy na spontanie. Za kilka godzin wyruszam w podróż wakacyjną. Byłam pozałatwiać kilka spraw na mieście. No i postanowiłam, że już zacznę ten film, że już się do Was odezwę, ponieważ już wielu rzeczy dzisiaj nie pokazałam, a bardzo bym chciała, żeby jednak powstał film z tej podróży, więc zapraszam Was do oglądania nowego filmu. No, wycieczkę kupiliśmy przedwczoraj. Dowie- <laughs> Ja jakby planowałam ten urlop już dużo, dużo wcześniej, ale niestety no, nasz tryb życia nie zawsze pozwala na to, by do końca to wszystko zaplanować z wyprzedzeniem. Też pracujemy nad pewną, pewną sprawą. Na razie nie chcę nic mówić, bo nie chcę zapeszać, ale, ale również ta sytuacja ograniczała nas, jeżeli chodzi o datę wyjazdu. No, moim marzeniem było, żeby pojechać w końcu w podróż poślubną w naszą rocznicę. Ale ja tego wyjazdu nie traktuję jak podróż poślub-, poślubną, ponieważ dla mnie podróż poślubna to będzie egzotyka, czyli jakieś Malediwy, Seszele, być może Dominikana. No, na takie, takie kierunki się napalam. Więc ten wyjazd po prostu traktuję jako wyjazd wakacyjny, rocznicowy, a no, podróż poślubną sobie zostawię jeszcze w zapasie na, na ten bardziej egzotyczny wyjazd. No i tak, kupiliśmy tą wycieczkę, bo po prostu pojawiła, pojawiła się jedna oferta jednego pokoju z tego hotelu. No i jak zobaczyliśmy, nasza agentka nam to wysłała, ponieważ ja na początku szukałam jeszcze wycieczek, ale później już odpuściłam, nawet nie miałam na to czasu. Poprosiłam agentkę naszą, więc poprosiłam panią Agnieszkę, żeby po prostu sama, sama coś dla nas wybrała. No i tak się też stało, że zaproponowała nam kilka ofert, ale my byliśmy tak długo w pracy, że ja nawet nie zdążyłam jej odpisać, że coś nam się podoba, więc oczywiście te oferty zniknęły, uciekły, już nie były dostępne. No i wtedy pani Agnieszka, to już było właśnie przedwczoraj, już na łączu akurat z moim mężem, zaproponowała, że jest super oferta, właśnie ten nasz hotel w niewiarygodnie niskiej cenie i żebyśmy to brali, bo pięć gwiazdek Grecja, więc w ogóle ekstra.
No i tak było, mój mąż to zarezerwował, ja za chwilę miałam swoją przerwę w, między klientkami w pracy, więc z kolei ja byłam na łączach z panią Agnieszką i opłacałam ten wyjazd, e, więc wszystko na wariackich papierach. Mój mąż podał moje panieńskie nazwisko, swoją datę urodzenia podał złą, więc jeszcze dzisiaj to wszystko odkręcamy. Udało mi się, udało mi się jeszcze zapisać na rzęsy. Ostatnio byłam w takim randomowym miejscu, ponieważ ja nie mam, ja nie mam pracownika i, i sama wszystko robię, więc jeżeli chcę sama skorzystać ze stylizacji rzęs, to muszę iść do konkurencji. <laughs> Ale ja nie mam z tym problemu, bo, bo zawsze uważam, że warto, warto zobaczyć, co się dzieje w innych salonach. Ale no jakby już cały anturaż zostawiam bez komentarza, natomiast rzęsy mam zrobione bardzo ładnie, więc jestem zadowolona. No i ostatnio tam byłam i dzisiaj stwierdziłam, że też tam pójdę i akurat wczoraj sprawdziłam, że na godzinę dziewiątą zwolniło się miejsce jakieś. E, ktoś się wypisał, więc od razu się zapisałam. No i co, o ósmej wyszłam z domu, prawie godzinę tam jechałam, bo tak się jeździ po Wrocławiu. Tak to wygląda z rana. Jeszcze ja mieszkam w takim miejscu, gdzie jest jedna droga jakby wyjazdowa z całej sypialni Wrocławia, więc no tam jest zawsze korek. Teraz jeszcze są puszczone pociągi, więc mniej więcej co dziesięć minut zamykają przejazd na pięć minut, żeby pociąg mógł przejechać. No więc prawie godzinę jechałam dziesięć kilometrów. I, no i zrobiłyśmy te rzęsy. Założyłam sobie metodą e, mieszaną jeden do jednego i dwa do jednego. Tu mam oczywiście plasterek, bo jak to by było, gdybym przed wyjazdem nie miała jakiejś niedoskonałości na twarzy, to nie mogę za ładnie na zdjęciach wyglądać, więc, więc tutaj mam takiego przyjaciela. E, no ale nakleiłam sobie taki plasterek, liczę na to, że nie wiem, jakimś cudem się wchłonie do nocy. E, no do jutra ma czas, jutro rano muszę wyglądać już świetnie, bo jutro rano już będę na miejscu, już śniadanko będę jadła w Grecji, więc zajebiście. No i co? No i po, po rzęsach musiałam pojechać na jakieś jeszcze ostateczne zakupy. Chciałam kupić jakieś y, trochę drobnych euro, ale, y, ale niestety w kantorach mają powyżej pięćdziesięciu, więc mnie to w ogóle nie ratuje. Ja też zawsze z takich podróży przywożę drobne pieniądze, bo właśnie się przydają na kolejną podróż. Tam czasami trzeba wrzucić kierowcy autobusu albo, no, albo zostawić komuś jakiegoś małego tipa, no to nie będę każdemu dawała pięćdziesiąt euro. Więc chciałam to załatwić, no ale niestety się nie udało. Zrobiłam trochę zakupów w aptece. No i co? No nie wiem, takie pierdoły pokupowałam. Wzięłam nam pączki, Z Kinder Bueno, bo ja kocham jak pączek to tylko z Kinder Bueno, no to sobie spakujemy go do podręcznego, zabierzemy sobie go, może nie wiem, zjemy albo w samolocie, albo na strefie bezcłowej, bo specjalnie jeszcze sprawdzałam, czy można, można zabierać spokojnie jedzenie na pokład. No i nie było to w przedmiotach zakazanych, także na pewno jeszcze kupię jakieś bułeczki takie zwykłe, żeby zrobić je z serkiem na przykład, żeby mieć taką przekąskę, bo jednak wyjeżdżamy z domu o północy, a będziemy na miejscu koło szóstej rano. E, więc jest to kilka godzin. E, ja też zawsze, jak jestem głodna w samolocie, to zamawiam po prostu te ich naleśniki albo pierogi i w ogóle się nie przejmuję tym, że jest to niskiej jakości pożywienie, e, bo zawsze sobie wolę zjeść coś takiego, niż być później bardzo głodna. Na szczęście e, mamy bardzo blisko hotel położony od lotniska, jakieś siedem kilometrów, więc na pewno nie będziemy długo jechać. No i liczę na to, że jak już będziemy w hotelu, to szybko zrobimy check-in i będziemy mogli iść na śniadanie. No więc ta, ta podróż no nie będzie jakaś taka drastycznie długa, ale ja zawsze wolę być przygotowana i mieć tam jakieś jedzonko. No do podręcznego biorę oczywiście moją kochaną butelkę z filtrem. Jeszcze z taką nie latałam, więc no nie wiem jak to jest, no ale jak będę przechodzić przez kontrolę bezpieczeństwa, no to nie planuję mieć tam żadnych płynów w tej butelce. No a zawsze mogę sobie napełnić, mm, napełnić tą butelkę wodą nawet, nawet w samolocie, także myślę, że to jest dobra, dobra opcja. No i jeszcze jestem oczywiście mega wkurzona, bo yy, ja nie wiem, kiedy te, ten czas ucieka. Byłam u ginekologa jakiś miesiąc temu. No miesiąc temu, już wiem, że miesiąc temu, bo miałam wykupić receptę, dostałam receptę na pół roku. No i ten pierwszy, tą, ten pierwszy zakup musi być w ciągu tego miesiąca pierwszego, a później już można sobie cały rok wykupować resztę. No i ja zobaczyłam, dzisiaj jest trzynasty, a ja zobaczyłam, że byłam jedenastego, więc tak naprawdę no minął miesiąc i, i nie wiem, czy one mi to sprzedadzą. I liczę na to, że mam w domu jeszcze jednego, jeszcze jedno opakowanie antykoncepcji, bo jak nie, to jeszcze muszę kombinować receptę. Także no z tym trochę dałam dupy, a wiedziałam, że leży mi to na sumieniu, no i oczywiście zostawiłam to na ostatnią chwilę, no bo po co coś załatwiać wcześniej, jak można później panikować i się stresować, czy wszystko się uda. No to ja tak właśnie zrobiłam. No trzeba opróżnić lodówkę.
Ogarnąć chatkę, już sobie w sobotę trochę posprzątałam. Yy, pralki nie mam, bo się spaliła. Na szczęście też wszystko wyprałam yy, przed czasem, ale z tą pralką to też był hit. Powiem wam, że nigdy już nie zostawię, nigdy już nie zostawię pralki włączonej samotnie w domu. Z naszej pralki, słuchajcie, poleciał dym centralnie, tam się coś spaliło i, i jak otworzyliśmy pralkę, to z tej pralki leciał normalny dym. Później się tak tlił jeszcze jak papieros. Teraz dojeżdżam do domku, kończę moją pogadankę. Nawet nie wiem, ile gadałam, ale całkiem sporo. No, postaram się to zrobić bez cięć i bez takiego nadmiernego montażu, bo chciałabym to szybko wstawić. Mam jeszcze chyba trzy vlogi niezmontowane, które mam nagrane a propos Invisalign. I, i nie mam kiedy tego zrobić. Jednak gdybym miała jakąś pracę biurową i mogła sobie w trakcie dnia pracy coś tam pozałatwiać, to byłoby mi dużo łatwiej, a że no ja w swojej pracy mam cały czas zajęte ręce, no to no nie ma opcji, żebym ja w pracy jeszcze załatwiała jakieś inne swoje rzeczy, które też wymagają moich rąk. W pracy jedynie mogę słuchać sobie audiobooka. To jest jedyna opcja, jaką mogę, mogę sobie pozwolić. Oczywiście jak klientka śpi, bo, bo ja głównie pracuję z koleżankami, znajomymi, bardzo bliskimi mi klientkami i to przeważnie i tak są rozmowy, i tak są rozmowy. Ja nie mam z tym problemu, żeby robić rzęsy i rozmawiać, także gadamy sobie. No dobra, ja parkuję i odezwę się do Was później. Weź najpierw tą daj.
Co ci dać torebeczkę?
No tą torbę weź ode mnie.
Nie, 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 nie. Lecimy na wakajki. Dotarliśmy. Bez afer żadnych, nic się nie działo. Punktualnie, pół godziny przed czasem.
Mamy miejscówkę.
Na lipie.
Lecimy na Kos. Mamy międzylądowanie w Budapeszcie, ponieważ jednej z pasażerek jest potrzebna pomoc medyczna. Czekamy na rozwój sytuacji.
Okej.
It depends from the air because it's like a breeze like now. You feel the breeze there?
Aha. Sześć. Jeszcze dalej.
dwadzieścia cztery czterdzieści sześć.
So twenty-four, twenty-six, it's upstairs.
Okej. Weszliśmy właśnie do pokoju po ilu godzinach?
Siedmiu.
Po siedmiu godzinach oczekiwania na check-in. Także jesteśmy na maksa zmęczeni, ale zanim, yy, zanim zrobimy bałagan, to w miarę chcę Wam pokazać, jak wyglądają pokoje. No nie mamy niestety wanny. To jest prysznic i kibelek. Tutaj jest roleta otwierana, więc można z łazienki patrzeć na pokój. Pokój wygląda tak. Czy zaprezentujesz otwieranie rolety tamże?
No?
Tejże?
Proszę bardzo.
Proszę, pokaż łazienkę. No szkoda, że wanny nie ma. No dobrze. Duże, ładne jedno łóżko. Nie musiałam prosić. Tak samo chciałam zagadać, żeby nam zmienili pokój na taki z widokiem na morze. I się udało, bez załatwiania. Tu nie mamy sąsiadów, tu nie mamy sąsiadów, więc naprawdę wygraliśmy to. Wygraliśmy ten pokój. No tutaj jest pościelone, ale ja to posprzątam zaraz, zaścielę to tak, jak powinno być, żeby mnie nie denerwowało to wszystko. No i nie jest tak za czysto, bym powiedziała, jak na pięć gwiazdek. Ale umówmy się, to jest Grecja, więc czego my tu oczekujemy. Ale pokój mi się podoba, te szyby są na maksa brudne, będę je chyba szorować dzisiaj. No ale patrzcie na ten widok, jest pięknie. E, teraz przy okazji, że... Co? Przy okazji, że jesteśmy w windzie i wiatr nie wieje, to opowiem wam hita, o ile pojedziemy tą windą. Dobra, to już nie naciskaj nic. Opowiem wam hita, a mianowicie pojechałam na wakacje i nie wzięłam antykoncepcji i będziemy kupować w Grecji. O ile ją kupimy. Ale już dawno byśmy byli na dole, wiesz? Dobra. Winda nie jeździ.
Jemy sobie kolacyjkę. Były pyszne tzatziki. Strzaskaliśmy się dzisiaj na słoneczku. Także już zaliczone. Dzisiaj dzień chilloutu i odpoczywamy.